Nareszcie to słowo rozbrzmiewało na ustach wielu zawodników weekendowego piątego Festiwalu Biegów Polski Północnej we Wdzydzach Kiszewskich. W zawodach, które rozpoczęły się w piątek, wystartowały setki zawodników, którym dopingowała licznie zgromadzona publiczność. Była to już piąta edycja tej popularnej imprezy dla biegaczy. Na mecie stanęli miłośnicy biegania w różnym wieku, od najmłodszych do seniorów. Pomimo upalnej pogody i dużego zmęczenia, uśmiech nie znikał z ust zawodników. Specjalne trasy przygotowano również dla rowerzystów i miłośników Nordic Walking.
W tym roku już piąta edycja Festiwalu Biegów Polski Północnej tutaj we Wdzydzach. Z roku na rok ta inicjatywa cieszy się coraz większym zainteresowaniem. Ludzie z całej Polski, z Wrocławia, z Kłodzka, z Katowic, z Warszawy, no i oczywiście tutaj z Kaszub, Trójmiasta czy z zachodniego Pomorza, z Mazur przyjeżdżają, żeby tutaj zwolnić i odpocząć. Najważniejsze jest to, że udało się spotkać i ta radość jest taka niesamowita, że niech żałuje ten, kogo tutaj nie ma.
Najważniejszą nagrodą tych zawodów był tytuł Hard Runnera. Aby go zdobyć, zawodnicy musieli ukończyć 5 biegów, 15 km, 10 oraz 5, półmaraton Stolema, a także kaszubską milę. Z uwagi na wysokie temperatury było to nie lada wyzwanie, ale jak podkreślało wielu uczestników, nie tylko o rywalizację w tym przypadku chodziło.
Biegam tutaj nie pierwszy raz i nie pierwszy raz wiem, że przeważnie w tym okresie jest bardzo duszno, dlatego nie dość, że pogoda jest wymagająca, aczkolwiek fajna, taka wakacyjna już powiedzmy, to jeszcze trasa jest bardzo wymagająca, bo biegamy w lesie, jest bardzo dużo zbiegów, podbiegów, korzenie, luźny piasek, także jak ktoś przeszarżuje na początku, no to potem ma problemy, żeby dobiec do mety. Strategia na ten bieg była taka, żeby trzymać się w czołówce, kontrolowałem też tętno, tempo i wiedziałem, że jeżeli, bo akurat na początku tutaj kolega Miłosz troszeczkę ma większy zapas prędkości, jest w lepszym treningu, że tak powiem. Ja ostatnio miałem dużo problemów zdrowotnych, także wiedziałem, że muszę pierwszą część powiedz spokojnie właśnie, czyli tutaj mówimy o strategii, a drugą część trzymać tempo, jeżeli zobaczę, że będzie taki moment, że się zbliżam do rywala, no to ukąsić i dojść i próbować wygrać.
Dla rowerzystów przygotowano do wyboru trasy 15 i 21 km.
Wszystko rekreacyjne, na końcu jakieś tam było malutkie ściganko, ale super. Trasa? Trasa, końcówka taka piaszczysta, ale generalnie cały czas szuterki dobrze było. Chłodno w lesie, nie było tak gorąco jak tutaj. Tutaj jest patelnia straszliwa, nie?
Najbardziej widowiskowym biegiem, który wzbudził bardzo dużo emocji, był bieg przebierańców, który odbył się w sobotnie popołudnie. Głównym organizatorem tego niedzielnego wydarzenia było Kaszubskie Stowarzyszenie Kultury Fizycznej.